Siema, z tej strony ja są cztery trzy zero. Dzisiaj, widzowie, będzie właśnie poradnik, jak można atakować różne kraje w, ym, w tej grze, właśnie prowincje świata. Właśnie, widzowie, w ogóle jak można w ogóle atakować, wiecie, że masz swój kraj, jak Polska, i chcesz zaatakować y, Niemcy, albo w ogóle jaki, byle jaki kraj chcesz nacisnąć, ale nie możesz, no to trzeba coś dać, ale nie wiesz. No to właśnie do tego jest poradnik Jansona cztery zero. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, więc już nie przedłużam, więc zaczynamy. Dobra, widzowie. Pierwsze to są właśnie dwie y, te rzeczy, że można, y, widzowie, wiecie, y, atakować kraj. Pierwsza jest to, widzicie tą kłódkę tutaj? Tutaj taka kłódka jest. Trzeba odblokować, to kłódka na górze. Wciskam w nią, tutaj na górze. I właśnie trzeba ją otworzyć, żeby była odblokowana. Wciskamy ten, y, tego ptaszka zielonego, ustaw i właśnie wpisujemy, pocze-, poczekajcie widzowie, wpisujemy jaki chcecie kraj, właśnie Polska, Polska mamy. I właśnie możemy, widzowie, atakować właśnie, widzicie. Atakujemy sobie byle jaki kraj i jesteśmy wtedy tak. I właśnie tak można sobie ten, widzicie. Możemy sobie tutaj atakować. I jeszcze jest druga, mm, taka, wiecie, podpowiedź, chyba to jest łatwiejsza, widzowie. Nie wiem, chyba dla was będzie łatwiejsza, ale nie wiem. Po prostu wciskacie na dany kraj, widzicie. Mamy po, ten, poczekajcie, teraz na innym kraju przetestujemy. Macie tę Hiszpanię, wciskacie, macie zaznaczony jakimś, wiecie, jakiś kraj. Wciskacie ustaw i macie już ten dany kraj. I możecie sobie teraz atakować. Nie musieliśmy wciskać, tylko walczcie. Bierzemy jakiś tam dany coś tam, jakieś tam tereny. Bierzemy ptaszek, żeby ten i mamy, możemy sobie zaatakować teraz. Dobra, widzowie, to jest właśnie koniec poradnika. Yy, zostawcie lajka, jak wam się spodobał ten poradnik, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Wi-, yy, jeszcze napiszcie, widzowie, w komentarzach, czy mam nagrywać więcej takich poradników. Yy, piszcie mi w komentarzach, jakie mam poradniki robić. No to ja już ten, ja się z wami żegnam, widzowie, subskrybujcie, lajkujcie, ja się z wami żegnam, pa.